Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Chciałbym Wam zaprezentować swój album FIFA World Cup Brazylia 2014. Brakuje około 50-60 kart. Co tutaj mamy? Algieria jest cała. Argentyna jest cała. Brakuje logo Australii. Tutaj chyba brakuje Bresciano, ale dalej Belgia. Tutaj chyba jest Fellaini. Brazylia cała. Kamerun prawie cały. Eto. Tutaj Chile brakuje. Oczywiście czekam na propozycję wymian. Mam trochę kart na wymianę. Anglia brakuje. O nie, Anglia cała. Hiszpania cała. Francja logo. Matuidi. Ghana, trzech zawodników, ale tutaj chyba już jakiegoś tam mam, tylko nie jest włożony. De Rossi, Japonia logo, Korea logo, Holandia logo, Portugalia jest, Cristiano brakuje. Szybko. Urugwaj logo i tutaj Szwajcaria logo. Stany Zjednoczone logo brakuje. No i paru tutaj chyba Howard i ktoś jeszcze. Fansów brakuje. Zaraz spojrzę na listę.
Po Pianiczu. Paulinho Sanchez. Tutaj jest wszystko. Tutaj fans faworyt. Fans João Moutinho. Goalkeeper to jest tutaj wszystko. Tutaj brakuje. Co tutaj brakuje? Campagnaro. Defensive. Kompanego brakuje. Tutaj mam wszystko, ekspertów, wszystkich. Game Changerów. Na pewno brakuje Hazard i na pewno brakuje Navas. Wszystko. Wszystkich innych mam. Top Mastery są wszystkie. Jeżeli ktoś chce, to mam chyba na wymianę. Mam Ronaldo, Iniesta, Rooneya. I chyba to wszystko. Double. Double mamy Messi, Aguero, Neymar, Hulk, Iniesta, Xavi, Robben, Van Persie i Cavani Suarezem. Mam 3 loga na jakąś tam wymiankę solidną. 3 loga, 3 double. Sorki. Na razie, pozdrawiam, cześć.